Właśnie dzisiaj, widzowie, jedziemy do Zielonej Góry. Tata też miał loda tak jak ja, tylko go zjadł.
Tak, byliśmy w prestiżowym domu, e, na prestiżowym noclegu. Mm, było całkiem fajnie.
Po przejechaniu dwieście metrów skręć w lewo.
Do, do centrum Berlina jedziemy po raz ostatni. E, zobaczymy galerię, tą na murze berlińskim, na pozostałościach. Mm, spróbujemy Bundestag y, jeszcze zwiedzić, ale nie wiadomo, czy się uda. E, I będziemy się udawać w stronę Zielonej Góry. Pogoda jest mocno niepewna, bo na dziś zapowiadają deszcze na cały dzień w zasadzie. E, więc łażenie po okolicach to...
No to trochę nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy zły.
No właśnie. Dobra, jesteśmy pod murem berlińskim
Skręć w prawo, następnie jedź do przodu.
i jedziemy nagrać cały ten content, to co tam wszystko jest. Także zaraz zobaczycie, pojedziemy powolutku. O, i teraz, teraz się zaczyna, teraz patrz, Kuba.
Matuś.
O, z gołębiem jakimś na uwięzi. Tu jakieś wybuchy. O, jakieś głowy. Pajęczyna. Tu jakaś Ameryka. Ludzie jacyś stłoczeni.
Jezus Maria.
Wodospad. O, Trabant nawet. To ja tu chcę iść na zdjęcie z Trabantem. No i tutaj jest lipa, niestety, <laughs> bo jest w budowie coś. Tam dalej jest ten mur, ale on jest osłonięty w tym momencie, żeby go nie zniszczyć. Ale tutaj zaczyna się znowu. Tu jakaś góra. O, jacyś ludzie. Batman nawet. O, a to jest dziwne. Jakaś mozaika czy coś.
Hmm.
O, jakiś pan. On i inny, co sobie robi zdjęcie przy nim. Danke. Andrzej Sacharow. Nie wiem, kim jest Andrzej Sacharow, ale mu dziękuję.
Za... Ej, to zabytek.
Tak, no, to są zabytki już. Ło, tutaj pies z papierosem.
Nowy Jork, Berlin.
Aha. O, a tutaj to sławne, co się całują. Ach, ta tęczowa propaganda.
Tu nic nie ma malowanego.
Nic nie ma, tu jakiś las, tu jakieś niemieckie napisy, których nie rozumiem do końca. W zasadzie w ogóle nie rozumiem. Ło! A widzowie, to jest dopiero heca. Można jechać, pić? No nieźle.
What the hell?
Co to było? O, i tu się mur kończy. Impreza. No i jadą.
Eee, przepraszam bardzo.
To było niezłe. <laughs>
Niezłe. No bo ja nigdy, ja nigdy czegoś takiego nie widziałem. Pierwszy raz coś takiego widzę.
No, jedziesz sobie, pedałujesz, jeszcze pijesz piwo w trakcie. No,
To jest chore!
to jest co najmniej dziwne.
To jest chore!
Skoro już mur z graffiti mamy zaliczony, to teraz jedziemy pod Bundestag. Zobaczymy, jak tam ci rządzący. Może zobaczymy Angelę Merkel albo Gerharda Schrödera, Helmuta Kohla. Ale on żyje?
Nie wiem.
Widzowie, nasze ulubione miejsce.
W którym zawsze chciałam się sitać, a...
Ładujemy się tu już trzeci raz. Patrzcie widzowie, żeby nie było, że kierowca musi przepuszczać pieszych zawsze na przejście dla pieszych, no to po prostu usunęli przejście dla pieszych. I teraz pieszy musi się zastanowić kilka razy, czy przejść, bo tu nie ma przejścia dla pieszych.
Chcę wam powiedzieć, widzowie, jestem w Berlinie. No i nie zgadniecie, skąd ten mur był przeniesięty. I jeszcze nie był zniszczony, jak jechał. On jest z Gdańska, rozumiecie? Elo, widzowie. Jedziemy, wiadomo,
Wiadomo? A ja nie wiem.
do Zielonej Góry,
A.
do hotelu. A.
O, to Rzym. Ha.
Rzym! Jestem w to Rzymie. Dobra, widzowie, najgorsze. No, nie tak bardzo najgorsze. Mam czterdzieści pięć procent, jest mega ulewa w Lubinie. A my teraz jedziemy do Wrocławia, ale nie myślę, ale myślimy, że chyba pojedziemy od razu do domu. Patrzcie, to i taka ulewa.
Widzowie, siemka. Wracamy. Jesteśmy na cztery. Prosta droga przed nami.
I już jedziemy w stronę Katowic.
Tak, jedziemy do domu. Ja jestem padnięty.
Już jest nawet Wrocław Wschód.
Zatem ja jestem wykończony.
Mm.
Eee, I ten, wszystko mnie boli. Żebra mnie bolą. Eee, szyja mnie boli.
A ja się ciągle budzę.
Głowa mnie boli. Mi się spać chce. Wypiłem kawę, okej, trochę pomogło.
No, ja się nudzę.
On się nudzi. Ja tylko marzę o tym, żeby się położyć do łóżka.
No,
Ale to może przez to, że jest taka pogoda deszczowa i ciśnienie raczej niskie. I tak ogólnie nie zachęca to do wychodzenia. Więc Wrocław sobie odpuściliśmy i jedziemy do domu. Mamy być na piętnastą czterdzieści osiem, no na szesnastą liczmy. Co jeszcze? Wycieczka? Jak, jaka była wycieczka?
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Kuba mówi, yy, Kuba mówi, że najlepsze co było to...
Mega na mega. Budynki i...
Yy, I nasz hotel w Berlinie.
Tak, nasz hotel w Berlinie, który był prestiżowy.
I budynki.
I budynki w Berlinie, które ba- były bardzo ładne, i Kuba stwierdził, że Berlin jest najbardziej znany chyba z budynków. Pomysł wejścia e, na mszę do katedry berlińskiej, za, które, za którą musieliśmy zapłacić dziewięć euro. E, i nie mogliśmy nic nagrywać, musieliśmy się jeszcze pomodlić po niemiecku.
Eee, tędy.
Pan Bóg jest e, jeden w trzech osobach. Może jedna z tych osób zna niemiecki i zna polski.
Metrów, przejedź
Tak.
Dobra widzowie, to jest nasz koniec.
przez rondo i zjedź drugim zjazdem, siedemdziesiąt dziewięć, Śląska.
To jest nasz e, koniec. To jest nasz... E...
Tak, to jest koniec naszej podróży.
Bo jesteśmy już w Chrzanowie.
E, zajeżdżali, zajeżdżamy do domu, do Chrzanowa, tak. E, deszcz leje jak z cebra.
Subskrybujcie nasz kanał i e, dajcie łapkę w górę.
A w komentarzach napiszcie, gdzie mamy jechać następnym razem.
Tylko nie piszcie mi, że na Hel, bo byliśmy.
Byliśmy już na Helu, tak. I gdzie jeszcze byliśmy?
Na pewno w Gdańsku i Sopocie i Gdyni, ale to jeszcze nie jest wrzucone.
Tak.
Chociaż, że nagrywaliśmy to
Nagrywaliśmy, ale nie jechaliśmy autem.
pięć miesięcy temu.
Mhm. Tak było. To trzymajcie się, widzowie. Nara, piątka.